In a New York minute, everything can change. New York minute.
Ok, witamy Was w kolejnej relacji hoops.pl. Dzisiaj zajmiemy się boksem o nazwie Panini Crusade. Jest to produkt z sezonu 12-13. Tak wygląda ten boksik w sklepie. Zobaczmy, co możemy w nim trafić. Karty base, inserty. Oczywiście tutaj insertami są głównie karty zwane jako Prism, czyli karty metaliczne. Bardzo ciężkie są te karty, powlekane takim jakby metaliczną powierzchnią. Tak one wyglądają. Są oczywiście limitowane. O tym będziemy jeszcze później rozmawiać. Tutaj seria Nobility, to jest również seria insertów. No i karty jersey, czyli karty z kawałkiem meczowej koszulki zawodnika. No i tutaj już mamy szerokie spektrum, naprawdę możemy trafić rewelacyjnych graczy. Kevin Durant, Westbrook, Carmelo, Shaq, jest oczywiście masa legend, David Robinson, jest LeBron James. Także jak widzimy, naprawdę można tutaj, oczywiście Marcin Gortat, można tutaj trafić naprawdę fajne karty, duże kawałki materiału w karcie, jak widzicie. Seria Majestic i seria Quest w tym przypadku, jeżeli chodzi o karty Jersey. No i też mamy tutaj możliwość trafienia kart Jersey Patch, czyli w Panini określa to jako Prime, a więc kartę z kawałkiem koszulki, natomiast to jest kawałek koszulki z loga, bądź z kawałkiem litery z nazwiska zawodnika i te karty są już limitowane. Tutaj widzimy Blake Griffin do 5 sztuk, Bogut do 25, Kobe Bryant do 15. Widzimy, aż nawet kawałek szwu wychodzi z tej karty poza obszar przeznaczony na koszulkę. Steph Curry, Derrick Rose do 25 limitowane, Larry Johnson, tu mamy kawałek ściągacza z koszulki, Shawn Kemp, no rewelacyjna karta z pięknym, kilkukolorowym patchem, Kevin Durant i Carmelo Anthony. Oczywiście masa, masa, masa innych zawodników również do trafienia. Tutaj są sami tacy topowi. No i autografy, karty z autografem, seria Majestic również i seria Quest, Larry Johnson, dużo legend, do trafienia w tej serii, Chris Mullin, Tim Hardaway, Marcin Gortat, no i seria Quest. Tutaj najlepsi rookie z draftu 12, czyli Kyrie Irving i Anthony Davis, ich autografy, a także inni zawodnicy seria Majestic. Tu widzimy Kobiego, widzimy Blake'a Griffina, Penny Hardaway, no piękna karta Anthony Hardawaya, Deron Williams, Larry Bird, Julius, naprawdę świetni zawodnicy. I w tej serii jest możliwość trafienia. Oczywiście również dodatkowa paczka Kobe Anthology w tym boksie, ponieważ jest to produkt z serii z sezonu 12-13. Tak wygląda box. Jest on bardzo ładnie wykonany, trzeba przyznać. Srebrne pudełko, Panini Crusade. No i teraz zaczniemy ten boksik. Otworzymy sobie ten boksik, zobaczymy, co nam się uda trafić w tym produkcie. Boksik numer 42, a więc do dzieła. Tak wygląda Panini Crusade po otworzeniu. Paczka Kobe Anthology. Oczywiście otworzymy sobie paczuszkę Kobe Anthology na rozgrzewkę. I mamy tutaj 5 kart. Oczywiście tylko i wyłącznie Kobe Bryant. Same bazówki, nie mamy ani limitu, ani żadnego hitu. To na boczek. I tak wygląda seria Panini Crusade. W boksie mamy tylko 6 paczek. Jest to dosyć ekskluzywna seria, tak można powiedzieć. 6 paczek w boksie, 5 kart w paczce. Tak więc 30, tak? 30 kart wyciągamy z całego boksa. Natomiast tutaj specyfikacja wygląda następująco. W każdej paczce znajdziemy kartę określaną jako hit, czyli albo kartę z autografem, albo kartę z kawałkiem materiału z koszulki meczowej, czyli kartę jersey. Tak wygląda specyfikacja, żeby nie przedłużać. Oczywiście są też karty limitowane, za chwileczkę o tym. Seria Base w tej serii składa się z 85 kart. Tak wyglądają karty Base. 85 kart tworzy cały set. 15 kart to są karty Rookie, czyli razem 100 kart. I zaczynamy od Brandona Jenningsa, Milwaukee Bucks, Dirk Nowitzki, I tutaj mamy już pierwszą kartę określaną jako Prism. To jest karta, one są limitowane w zależności od koloru. Tu mamy akurat Blue and Gold, czyli niebiesko-złotą wersję. Ta wersja nie jest limitowana. Set tworzy 300 kart z niebiesko-złotym tłem, natomiast wersje parallel, czyli wersje limitowane, są jeszcze oprócz tego wersja Red and Gold, limitowana do 99 sztuk, fiolet ze złotem, limitowane do 49, zielone ze złotym, limit 25 oraz wersja black, czyli one of one, jedna sztuka na świecie. I mamy pierwszą kartę jersey, Dirk Nowitzki. Dirk Nowitzki, Majestic, Game Worn Jersey. Bardzo fajnie. Zaczęliśmy. Dirk Nowitzki. Liczymy tutaj na fajną kartę. Oczywiście zawsze liczymy, otwierając boksa. Taka już specyfika tego hobby. Natomiast oczywistym jest, że nie w każdym boksie, nie w każdym produkcie możemy znaleźć autograf Kobiego Bryanta, LeBrona. No, LeBrona powiedzmy nie mamy szansy, bo nie ma go w Panini. Natomiast no, Kobiego, Duranta czy Blake'a Griffina, no nie w każdym boksie wiadomo jest autograf tych topowych zawodników. Deron Williams otwiera kartą base. Druga karta base, George Hill. Może trafimy jakiegoś Prisma, który będzie numerowany. Na razie wersja Blue and Gold, czyli podstawowa. Kevin Murphy, Utah Jazz i kolejne jersey Bradley Beal, Washington Wizards. Dla odmiany podset Quest. Karta z kawałkiem koszulki, w której grał Bradley Beal. Nie jest źle, dobry zawodnik. I kolejna paczuszka, tak wyglądają paczuszki. Znajdź jeden Crusade Card per pack, czyli te karty, które określa się potocznie mianem prizmów. Fachowo powinny nazywać się Crusade. Otwieramy kolejną paczuszkę. I co w niej znajdziemy? Manu Ginobili otwiera base. Chris Paul. Jordan Crawford i to jest wersja, jak widzimy, Purple and Gold, czyli purpurowa ze złotym. Tu mamy kartę base, tu mamy prizmy. I to jest karta limitowana do 49 sztuk. Mamy limit 17 przez 49, nie wiem, czy dobrze widać. 17 przez 49. Jordan Crawford, Boston Celtics. Czyli mamy pierwszą kartę limitowaną.
I autograf Kyle Lowry. Majestic Signature, czyli karta z autografem. Pierwszy hit, jeśli chodzi o autografy, Kyle Lowry. W tym boksie prawdopodobnie jest podział równy, czyli 3 karty z koszulką i 3 karty z autografem. Powinniśmy w tym boksie znaleźć jeszcze Evan Turner. I zostały nam 3 paczki do końca. 3 hity już wyciągnięte, 3 jeszcze przed nami. Wesley Matthews, Portland. Kyrie Irving. Bardzo fajnie. Nawet base, ale Kyrie zawsze cieszy. Kyrie Irving. I mamy Prism, Jared Cunningham. I tak jak mówiłem na początku, jest to wersja Red and Gold, czyli wersja limitowana, wersja parallel i wersja czerwono-złota jest limitowana do 99 sztuk na świecie. Mamy limit 50 przez 99. Jared Cunningham, Dallas Mavericks. Czyli mamy drugą kartę limitowaną. O, Kyle Lowry jeszcze jest. Mieliśmy przed chwilą autograf, teraz mamy kartę base. I czwarty hit boxa, Robert Parish w koszulce Chicago Bulls. Bardzo fajnie, piękna karta. Czarny kawałek koszulki. Oczywiście z tyłu certyfikat autentyczności. Robert Parish. No, wszyscy pamiętamy go z czasów gry w Boston Celtics, natomiast również w chicagowskich Bykach i to jest właśnie karta z kawałkiem koszulki z gry w Chicago Bulls. Także mamy 3 jersey i 2 i 1 autograf na razie, a zostały nam dwie paczuszki do końca. Także tu muszą być autografy. Muszą być autografy i za chwileczkę dowiemy się czyje, kto podpisał nam te karty. Kevin Garnett, Boston Celtics. Mamy insert, Royalty, Kevin McHale, Boston Celtics. Insert. Markieff Morris, Blue and Gold, czyli wersja nielimitowana. I teraz tak. Pau Gasol, Jordan Hamilton, 01 przez 25, Quest Gold, czyli złota wersja Gold, Jordan Hamilton, Denver Nuggets, limit 01 przez 25. Także First Made, pierwsza karta No, nie łapie nam tutaj dobrze ostrość, ale wszyscy widzieli na pewno. Jordan Hamilton, no, zawodnik średni, ale karta naprawdę bardzo ładna. Wersja Gold, limitowana do 25. I Markieff Morris, jak już mówiłem. Ok, ostatnia paczka przed nami. Ostatnia paczka, jeszcze wracając do tego insertu Kevina McHale z serii Royalty. Cały set składa się z 25 takich kart. 25 kart Royalty jest dostępnych. A przed nami już ostatnia paczka. Kendrick Perkins, Paul George, Indiana Pacers, Blue and Gold, Vlade Divac i Greivis Vasquez. Przekładka, taka przekładka nie jest nic warta, jest to zwykły kawałek tektury. I co pod Vlade, co pod Vlade, co pod Vlade? Authentic Signature. Karta z autografem Greg Monroe, Detroit Pistons. Karta z autografem Grega Monroe. Także mamy komplet hitów z serii 12-13 Panini Crusade. A więc podsumowując Kyle Lowry, bardzo ładnie, bardzo fajny autograf, Kyle Lowry, Greg Monroe i Jordan Hamilton limitowany do 25. Bardzo niski limit karty. Greg Monroe i Kyle Lowry. Oprócz tego Robert Parish, jersey, karta z kawałkiem koszulki zawodnika, Bradley Beal, czyli nowa fala w NBA i stary wyjadacz już Dirk Nowitzki. Także mamy niezłych zawodników, mamy fajne karty, kupka kart base, 5 kart Kobe Bryanta, Kobe'ego Bryanta z Kobe Anthology oczywiście. W każdym produkcie z rocznika 12-13 jedna paczka bonusowa Kobe Anthology, Insert Royalty, Kevin McHale. I co jeszcze z hitów, to karty limitowane Purple and Gold, Jordan Crawford, limit 49.
Oraz Jared Cunningham, Red and Gold, limit 99. Do tego jeszcze kilka. Widzicie, jak fajnie się karty mienią, one są naprawdę ładnie wykonane. Taką powierzchnia metalizowana. I tu był Vlade Divac, był Markieff Morris, był Evan Fournier i był jeszcze Kevin Murphy. Także tak wyglądają karty, które potocznie określamy mianem Prism lub też Crusade. I co? I co? No tak wyglądał ten boksik. Naprawdę jest to fajny produkt, godny polecenia. Dziękujemy za dzisiejszą relację. Jeszcze kilka przed nami. Zapraszamy na kolejne. Zapraszamy do sklepu hoops.pl. Pozdrawiamy serdecznie i do następnego razu. Hej!